Ile łez, ile krwi mam wylewać. Ona pachniała mi zawsze.
Ja pierdzielę, klonem jest, uważaj.
Dziękuję ci, Gracjan, za takie trapy. Na pewno potrzebowaliśmy tego. Jo, jak to możliwe?
Nie powiem ci, że masz plecy zaraz, wiesz? No plecy, deklu!
Schody.
Ty jesteś kurwa głuchy!
I... No jak on to zrobił? Ten Slash ma
Geniusz!
One friendly remaining.
cheaty! Slash ma cheaty, jak coś, jakbyście nie widzieli, tylko mówię.
No i ty mówisz mi, że to jest przypadek, że dwóch debili, którzy mają akurat reverse
Jo, Kaziu, jak ty to zrobiłeś?
Mission failed. All friendlies were eliminated.
fire, wchodzą w każdą pułapkę goją.
Jaki Kaziu flika zrobił?
Czy ty chcesz mi...
O.
Ty chcesz mi to
Nie miałem szans.
Ale nie, nieźle, Kaziu, nieźle.
wmówić, że dwóch...
Tak, Gracjan!
<laughs> Bartek...
Tak, Gracjan! Z team killowałeś dwie osoby, okej, tyle mi wystarczy, naprawdę. Kaziu, widzę, że lepiej grasz, co?
Nie, nie.
Mi się wydaje.
Nie, nie chwal, bo wykraczysz mi. Nie chwal, bo mnie wykraczysz. To jest czysty przypadek, że flika zrobiłem.
A.
To był czysty przypadek.
No. Nie wydaje ci się trochę?
Kurna. Caveira jest.
You can't tell me nothing.
Bro, ten, jak on ma, nie pamiętam. Zapomniałem, jak się postaci nazywają. Niezły dron, Gracjan.
10 seconds to go.
Mozzie.
No, niezły, bo twój nie żyje.
5 seconds before insertion.
Już dron jest przejęty przez Moziego.
Nie? Zhakowali mi go, nie, nie żyje, nie żyje.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ja pierdzielę.
You have dropped the defuser.
Nawet nie ma voice chatu na PS-ie.
The defuser has been secured.
Kocham swoje życie.
Oj, Gracjan. Zostawiasz do dupy pułapki, a wciąż bierzesz tą samą postać. Jak to możliwe?
Nie będziesz mi nic mówił, człowieku, ty grasz Ying.
Kurwa się wystraszyłem. Caveira u mnie. Help. O, już za późno.
Dobra.
Caveira.
Yo! Kurde, gdzie ona jest?
U góry zeszła na dół.
Ja go zbejtuję tym dronem, dobra? Trzymaj to i za... Dobra, trzymaj to, trzymaj czwórkę, trzymaj czwórkę. On zaraz wyjdzie stąd. Wyszedł! Kurde, ma rotację, ma rotację, ma rotację, nie trzymaj tego. Wyjdzie ci gdziekolwiek, kurwa. Nie pikuj tego, Gracjan, nie mają rotacji, widzę.
One op. The defuser is no longer in your possession.
Dobra! Let's go!
Op 4 eliminated.
Dobra, tu phone.
Boże święty Bartek, to są ci dobrzy teammateci, to widzisz?
Jak ty? Nie, nie, to nie jesteś ty na szczęście, dobra. Gdzie ten kapkan walony?
To są ci najmądrzejsi, bo nade'ami we mnie rzuca, co ten teammate
You have dropped the defuser.
Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
The defuser is now secured.
No nie!
Your vote.
No se jaja robicie. Kurwa.
Down to one friendly.
Jeszcze Jager chamsko.
Nie zasłużyłeś.
Dałeś żadnego szamera Armidedos?
Nie zasłużyłeś sobie, rozumiesz?
Nie wiem, co ci powiedzieć już. Brak mi słów.
Jesteś debilem i nie zasłużyłeś, tak?
Usłyszę. O lewo idą przy ścianie. Wiem, gdzie wyjdą, wiem, gdzie wyjdą. Na pewno wyjdzie.
Jacka, ta.
O. Czemu oni pikują Akali? Oni dobrze się czują? Dobra, chłopaki pikują Akali.
Ja pierdolę, Fuse'a mamy.
Ja pierdzielę, o co chodzi? Co to było?
A jeszcze wspił ram.
Ustaw się, bo biję cipę.
Tak, to przez PS-a, Gracjan, okej.
To ja. Człowieku, ja sobie biegnę, uciekam ze smoka i ja słyszę, ustaw się, bo biję cipę. Co ja mam kurwa zrobić?
I B przez B i K, okej, Gracjan.
No pipę, dobra. Zaczynaj, bo mnie wkurwiasz, rozumiesz? Prawda, Kaziu, że cipa powiedział, nie? Nie, zgadzamy się, tak.
Ostatnia runda, okej.
Nie zgadzamy się.
Kaziu, nie. Wypierdalaj, zgadzamy się.
<laughs> Wiedziałem, że jak powiem to...
Poza tym, Gracjan, gdyby nie ta... Chodź, Gracjan, wchodź! Nie, jest tam, jest tam ten! Jest tam ten! Jest ten Warden, jest ten Warden, jest ten...
Ja mu taki mind game tu robię teraz.
Co za... Nie wierzę w ciebie, Jacek.
Gracjan! Gracjan, to widzę, Gracjan! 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 Gracjan!
Zabij swojego.
Gracjan, jak ty to zrobiłeś? Ty mi odpadły przez tego Wardena.
Ja pierdolę! Kaziu, wyłącz streama, Kaziu, wyłącz streama! <laughs> Tego ludzie nie mogą zobaczyć.
Już za późno. Już zobaczyli to wszystko.
Ja pierdzielę. Co ty robisz?
You have dropped the defuser.
No.
Tak, Gracjan, łazimy bez celowania.
One friendly operator remaining.
Kocham to robić. I reloadujemy, kiedy mamy 26 kulek. Powiem ci, jak będzie iść.
Metr cheddaru, że dwóch ludzi mam po prawej, tam gdzie byłem wcelowany i z lewej strony.
O, jest, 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 tu jest, tu jest, tu. Ty, czemu mi kamerę spadł? Jak on wiedział? Jakiś cheater.
One friendly remaining.
Ja pierdzielę. Tutaj jest Kali, tu jest drugi. Tu wchodzi Amari, Amoru, czy jak ona tam ma.
Prawa.
No tu jest, tu jest, tu jest.
Trzymaj tu, Kaziu.
Tu jest.
Co się tak łeb świeci? Nie, nie, nie!
All friendly.
Yo!
Ła, kurwa pułapka.
Ja jedną zniszczyłem.
Bo ja temu teammate'owi nie ufam, nie on zaraz.
Barometr wypierdalaj od tych drzwi. Bo cię Kaziu wysadzi.
Okej. Yo! Tylko dwaj zostali, to czemu się boimy wejść?
Nie, Kaziu.
Kto ma pakę?
O, Kaziu, jaka strategia. Podoba mi się to, lubię to.
Lion, kto jest Lion? Tylko dwóch zostało takich twoich teamów, chwila. To Lion czemu nie plantuje?
Daj! Aha, on się schował za filarem.
Ja widzę.
O, dobra. Kazimierzu, szykuj się.
Czekaj, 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 ja chcę info dać. Czy ktoś tutaj... O kurwa! No za dużo ich! O, już po dronie.
Kaziu, ty nie graj w... Przestań grać w Mario Karta.
Chciałem.
<laughs> To się powiem, ja ci powiem.
Chill. Nie przejdziesz. Za małą dziurę zrobiłem. Kurwa.
Cicho, cicho, cisza, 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 cisza.
<laughs> Czekaj, już tam...
Nie, Frost! Frost, pomóżcie mi!
1 Op 4 remaining. Op
Ja pierdolę, killa mi zajebał.
Giniesz.
I wyprowadziłeś mnie, kazałeś mi iść.
Słyszałem go. Uważaj tutaj, uważaj!
No.
Po prawo, po prawo, mów tam, gdzie jest zbliczowane! Jest w środku, Gracjan! Co ma iść? No to jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Dobra, okej, tak lepiej się trzyma.
1 Op 4 remaining.
Okej.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
S? Najlepsze gojo na świecie?
Co to było? Co to było? Dobra.
Ja pierdolę, czemu oni w linii jednej stali?
O!
I ta Frost zasługuje bardziej na tequilę niż ja?
Nie wiem, co ci powiedzieć, Gracjan, naprawdę nie wiem.
Nigdy. Jezu, Overwatchika, bli, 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 bli.
Gotowy?
Dobra, Kazimierzu, szykuj pakiet.
To jest dobra gra to.
Gotowy jesteś?
Czekaj, czekaj.
Na 3.
<laughs> Jeszcze nie.
Razem na 3. Jakby co.
Jeszcze nie jestem, jeszcze...
No.
O, ty kurwa, co.
No.
Jeszcze nie jestem, bo mi się nie załadował.
No powiedz, co zostanie.
No.
Dobra.
Gotowy?
Mhm.
Na 3.
3, 2, 1.
Na niebieski.
No. Zielony. Jeszcze gorzej, jeszcze do pulsa, do łysego.
Boże, kibocik.
Do Mavericka dostałem.
Mhm.
Berecik.
Lepszy. No kurwa, ten to jeszcze gorzej beret dostał, ja chociaż mundur. Aaaa, wszystko wina barometra. Najlepszy gojo na świecie. Pamiętajcie, pamiętajcie. Kaziu, ile jest widzów?
Dobra, to ja spadam.
Czy tylko Madzia ogląda?
Przecież ja nie mam żadnych streamów osób.
Jutro zagramy może. Dobra, do widzenia.